Koniecznie się filtrem smarujcie, jeśli jutro będzie siarczyste słońce. Zapalniczki, jakby trzeba było. Okulary. Ja w sumie spakuję sobie od razu do plecaka, bo jeden plecak zostanie ze mną tam na górze, te awaryjne rzeczy, co mówiłam. Właśnie tampony, podpaski, jak mnie zaleje. No przeciwbólowe też możesz mi dać, to od razu też tam wezmę na górę, bo to minuty będą się ważyć wtedy, zanim ja oszaleję. Dobra. Która jest godzina? Czekaj, będę musiał wziąć. Polar jest, płaszcz jest. Patrz, jak te chmury szybko lecą.
Nie patrz na nie. Będziesz w tamtą stronę patrzeć. No nie.
Musisz przytrzymać. Jestem na środku. O.
O, dopiero teraz. Widzisz?
Na tym małym blasku to się dzieje tam. <laughs> No, jak mi dżungli. Ekstra. Czekajcie. Bo mi się...
Pomóc?
O, tu coś było.
Powiedziałeś, że z roku na rok będzie trochę trudniej tutaj stać, uczestniczyć. Właśnie jest znowuż mm, maltretowanie siebie, bo chcesz głębiej, więcej. Czy warto?
Powstanie tego filmu jest formą przygotowania się do nadchodzącego już siódmego przesilenia. To też podsumowanie tego, co wydarzyło się w ubiegłym roku, ale i refleksja o tym, czym dzisiaj jest dla mnie przesilenie. Od sześciu lat zatrzymuję się i zadaję sobie te same pytania. Kim jestem? Dokąd zmierzam? I jaki jest sens mojego istnienia? Proces poszukiwania odpowiedzi niezmiennie rejestruję wielkoformatowym aparatem bezpośrednio na światłoczułym papierze. Mimo to każde przesilenie otwiera we mnie coś nowego. I rok dwa tysiące dwudziesty czwarty pod tym względem był wyjątkowy. Towarzyszyli mi ludzie, których obecność pozostawiła we mnie ślad. Każdy z nich był ważny, bo nauczył mnie czegoś nowego. O zaufaniu, o intuicji i o mnie samej. Z jednej strony rok dwa tysiące dwudziesty czwarty był trudny, bo konfrontował mnie z kruchością własnych granic. Z drugiej zaś piękny, bo pokazał mi, jak wiele w kontekście granic się we mnie zmienia. Świt nie był dla mnie najłaskawszy. Silne podmuchy wiatru w połączeniu z osłabioną tego dnia kondycją fizyczną stały się wyzwaniem, któremu naprawdę trudno było mi sprostać. I to doświadczenie tego właśnie trudu pokazało mi moją największą wewnętrzną zmianę, że mam wpływ na cierpienie, którego doświadczam.
W tamtym momencie to, czego najbardziej potrzebowałam, to przerwać akt stania. Ten symboliczny, wielki akt stania, od którego w dwa tysiące dziewiętnastym roku wszystko się zaczęło. Dziś, przygotowując się na kolejne przesilenie, wiem, że nie chodzi o odpowiedzi. Projekt nie zawsze wygląda tak, jak go sobie wyobrażam. Zrozumiałam, że właśnie w tym jego siła. Przesilenie uczy mnie odpuszczania kontroli. Uczy mnie, że jestem w ciągłym procesie zmian, szczególnie tych najmniej wygodnych. Widać mnie? Dobra. Trochę się boję. Ten obraz widać trochę inaczej. Przed utrwaleniem, a po utrwaleniu on trochę jakby znika. Najpierw zobaczmy, co wyszło.
Mhm.
Czy w ogóle wyszło? Wow!
Ja już stąd widzę, że wyszło.
No, jest zupełnie inne naświetlenie, jak do tej pory.
Ale jest post... Znaczy ja widzę teraz w podczerwieni postać jest. Na środku stoi, tak.
Mhm, jest tutaj na środku. Tu na środku. Eee, postać jest złożona z pięciu osób łącznie. W pewnych momentach staliśmy po dwie, trzy osoby. Mhm. Wygląda to mniej więcej tak.
Zrobię, mhm, zrobię zdjęcie. Czekaj, zrobię zdjęcie. Dwa, jeden.
Dobra. Otwieram drzwi.
Otwierać?
Mhm.